Taka forma kontaktu z mieszkańcami oraz pytanie ich o opinię w sprawie każdej większej inwestycji nie jest normą w polskich miastach. Zielona Góra na przestrzeni ostatnich kilkunastu miesięcy zrobiła niesamowity konsultacyjny progres. W mieście dobiegają końca prace nad regulaminem konsultacji. Mieszkańcy coraz częściej i głośniej mówią o swoich oczekiwaniach i coraz częściej podsyłają miastu swoje propozycje zmian. Magistrat otworzył się na zielonogórzan. Takie inicjatywy jak Piast Igrzyska na Wzgórzach Piastowskich połączone z konsultacjami pokazują, że urzędnicy nie narzucają mieszkańcom swoich pomysłów, wręcz przeciwnie. Na Wzgórzach Piastowskich każdy mógł wybrać inwestycję, która według niego jest ważna.
Ważne jest, żeby przemyśleć te parki. Jest park poetów, niech tam będzie natura, kwiaty, ptaki, szałasy, co chcą.
Jak zaznacza dr Agnieszka Opalińska, która zapoczątkowała dialog mieszkańców z urzędnikami w formie warsztatów bottom-up, Zielona Góra jasno świeci przykładem dla innych miast.
W jednym parku mieć wszystkiego. No nie da się, ale mamy kilka miejsc, które można tak zrobić, żeby wszystkim to odpowiadało.
W Winnym Grodzie nic nie dzieje się bez wiedzy i opinii mieszkańców, po prostu obudziło się w nas społeczeństwo obywatelskie. Wiemy, czego chcemy, co możemy i potrafimy wpływać na decyzje urzędników. W ten sposób decydujemy o tym, w jakim mieście żyjemy.
To nie jest coś, co się odbywa na co dzień, to nie jest coś, co jest naturalne w miastach Polski, że odbywają się konsultacje społeczne, pikniki konsultacyjne, na których mieszkańcy mogą porozmawiać z urzędnikami, z architektami. Przeprowadzone przez Fundację Partycypacja, która też przygotowała cały schemat tych konsultacji, też pytała mieszkańców, bo też tym razem można było podejść i powiedzieć, co nam się podoba, co się nie podoba. Z tego wszystkiego będzie przygotowany raport.
Szerokie konsultacje społeczne odsłoniły w Zielonej Górze jeszcze jeden aspekt. Gdy już potrafimy rozmawiać z administracją, powinniśmy się nauczyć rozmawiać między sobą, ponieważ często inwestycje proponowane przez magistrat spotykają się z euforią jednej grupy mieszkańców i ostrą krytyką drugiej strony. Jak zaznacza dr Agnieszka Opalińska, ważne jest, aby w tym wszystkim kierować się dobrem jak największej grupy mieszkańców, a nie widzieć tylko czubek swojego nosa.
Ktoś może powiedzieć, że to jest takie przypodobanie się, tak, mieszkańcom. Nikomu nie dogodzimy, ludzie mają różne gusta, ale ja uważam, że jakby trzeba się pogodzić z własnym takim wewnętrznym, tak, głosem i po prostu zrobić coś, co jest dla innych też ważne i potrzebne.
Doktor Agnieszka Opalińska była gościem Tomasza Misiaka w Rozmowie Dnia.
Tak, do rowerów, po co tak? To jest ciąg komunikacyjny, tam ma się fajnie przejść i tak dalej.